Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera, od, otwiera odźwierny i owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Dzisiaj rozbrzmiał w naszym kościele i rozbrzmiewa w wszystkich kościołach śpiew jednego chyba z najpiękniejszych i najbardziej znanych psalmów. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Całą liturgię tej dzisiejszej niedzieli przenika symbolika pasterza. Czwartą niedzielę wielkanocną przeżywamy jako niedzielę dobrego pasterza. To przecież Chrystus sam siebie przedstawia właśnie jako tego dobrego pasterza. Obraz pasterza dla wielu z nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, mieszkających w mieście, staje się chyba coraz bardziej obcy czy niezrozumiały. Rzadko przecież widzimy pasterza ze stadem. Może kiedyś, będąc na wczasach w górach, udało nam się zobaczyć górala, który wyprowadzał stada owiec na hale. Dlatego pewnie nieczęsto dostrzegamy bogactwa symboliki zawartego w tym obrazie. Gdy Chrystus wypowiadał te słowa do swoich słuchaczy, były one dla nich jasne, były one dla nich zrozumiałe, bowiem były zaczerpnięte z ich codzienności, z którą każdy się wówczas spotykał. Jeszcze dzisiaj w Ziemi Świętej na rozgrzanych wzgórzach pustyni judzkiej można spotkać pasterzy prowadzących swoje stada, które spędzają wśród nich, wśród swojej trzody całe swoje życie. Dzielą oni ze swoimi owcami pragnienia, trudy pokonywania drogi, nocne chłody. Ale co oznacza usłyszane w Ewangelii porównanie Jezusa do dobrego pasterza dla nas, wierzących tutaj zgromadzonych?
My wszyscy, drodzy, jesteśmy jedną owczarnią. Pasterzem jest Chrystus, który jest z nami cały czas. Nie opuszcza nas i broni nas przed zakusami wilka, czyli złego ducha szatana. Przyszedłem po to, aby owce miały życie, tłumaczy dzisiaj każdemu z nas Chrystus. To On prowadzi swoje owce, czyli swoich uczniów, prowadzi do zbawienia. To On jako dobry pasterz ochrania je przed niebezpieczeństwami. Ale dobry pasterz nie ogranicza się tylko staraniem o owce na tym ziemskim pastwisku, ale prowadzi je przede wszystkim do Królestwa Niebieskiego. Chce dla swoich owiec, dla każdego z nas tego dobra wiecznego. Pragnie naszego zbawienia. W dzisiejszej Ewangelii Chrystus, dobry pasterz, porównuje siebie także do bramy. Dwukrotnie powtarza, że jest On bramą owiec. A co to znaczy, że Chrystus jest bramą owiec? W górach judzkich znajduje się wiele grot, wnęk i na noc pasterze zapędzali swoje owce właśnie do takich grot. Sam pasterz kładł się u wylotu, u wejścia do groty. Można powiedzieć, stawał się żywą bramą. Wówczas owce były bezpieczne, chociaż pasterz narażał się na różne niebezpieczeństwa nocy, na atak drapieżnika, napad złodziei, czy może na chorobę wskutek nocnych chłodów. Czyli pasterz był gotów cierpieć dla swoich owiec. Pan Jezus podkreśla bardzo wyraźnie, że On też jest taką bramą, można powiedzieć jedyną bramą owiec. Dlatego święty Piotr pisze w swoim liście, którego fragment dzisiaj słyszeliśmy, że Chrystus cierpiał za nas. Jego cierpienie jest ofiarą za nasze grzechy, bo w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Święty Piotr dodaje, że jesteśmy uzdrowieni mocą tej ofiary, mocą najdroższej krwi Zbawiciela. A zatem tylko ofiara niewinnego baranka Jezusa Chrystusa, która jest równocześnie ofiarą miłości Syna Bożego, otwiera nam drogę zbawienia, otwiera nam bramę nieba. Dlatego Chrystus mówi nam dzisiaj, że jest bramą owiec, jest bramą dla każdego z nas.
Błądziliście jak owce, ale teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. Wzywa nas dzisiaj święty Piotr w swoim liście. Drodzy, nawracanie jest nieustannym wezwaniem skierowanym do każdego z nas, jak tu jesteśmy. Jest ono stałym i ciągłym procesem wewnętrznej przemiany, a istotą tej przemiany jest coraz doskonalsze i pełniejsze posłuszeństwo Chrystusowi. Dlatego Pan Jezus porównuje nas do owiec, które słuchają Jego głosu i idą za Nim. Chrystus dodaje, że te owce, które słuchają Jego głosu, za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od Niego, bo nie znają głosu obcych. My znamy Chrystusa, znamy Jego głos, Jego słowa. Przecież ten cały miniony tydzień nam to szczególne Boże Słowo, Słowo Chrystusa przypominał, kiedy przeżywaliśmy tydzień biblijny. A jednak, jednak zdarza się, że nie, że nie każdy z nas słucha tego głosu pasterza, że od Chrystusa, dobrego pasterza, zdarza nam się czasami odchodzić. Ale On właśnie jako dobry pasterz zawsze każdego z nas szuka, bo pragnie dla nas tego, co najlepsze. Przeżywając tą czwartą niedzielę wielkanocną jako niedzielę dobrego pasterza, chciejmy sobie właśnie uświadomić tą prawdę, że tym dobrym pasterzem jest Chrystus. Chrystus, który pragnie naszego dobra nie tylko tutaj na ziemi, który prowadzi nas na zielone pastwiska przede wszystkim wieczności, pastwiska życia wiecznego, pastwiska zbawienia. Jeżeli będziemy za Nim podążać, jeżeli będziemy przechodzić przez Niego jako bramę, to tą radość życia wiecznego osiągniemy. Chciejmy zatem każdego dnia za Chrystusem, dobrym pasterzem, podążać i słuchać Jego głosu. Amen.